Na przykład ta dachowa czterdzieści, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć netto, czyli brutto to jest dziewięćdziesiąt, niecałe dziewięć złotych za metr kwadratowy. Jest dostępna od ręki w kolorze trzy tysiące dziewięć, czyli to jest taki klinkierowy kolor. Mamy tą płytę na placu w Komornikach, pokazuję. To też jest płyta, którą zwieźliśmy z budowy. Zobaczcie, powinien być widać ten kolor. Płyta jest w mojej ocenie bardzo ładna. Sprzedaję to jako drugi gatunek, bo nie chcę dyskutować na temat tego, czy coś jest nie tak, bo to wiecie, to jechało na budowę, potem musiało wrócić. Było dwa razy czy trzy razy rozpakowywane. Zobaczcie, tu jest akurat z podcięciami. To fajnie widać, jak zerwiemy folię, widać te podcięcia i widać kolor tutaj. Taki klinkierowy, klinkierowy kolor, zapakowana płyta, bardzo ładna. Na co się nadaje? Nadaje się na garaż idealnie, nadaje się na jakiś taki składzik narzędziowy. Nadaje się dla rolnika na oborę. Na chlewnię pewnie bym nie polecał, bo za cienka. Na kurnik też nie, ale na oborę bez problemu. Na pewno nie będzie się pocić, bo jest z izolacją. I to jest świetna, świetna płyta. Także jak chcecie, wbijajcie, piszcie maila biuro małpka T K M E U, w w w kropka t k m e u to nasz adres. Płyta w Komornikach leży, czeka na Was. Możecie przyjechać, zamówić. Możemy też Wam ją dociąć. Także pozdrawiam, miłego dnia. Grzesiek, cześć.